A masz kryzys wieku... Kiedy pan miał kryzys wieku średniego?
To jeszcze przede mną, panie Krzysiu.
<laughs> A ty?
A ty?
Szczerze.
A ty, Kuba?
Znaczy wiesz, ja nie mam, ja jeszcze nie narobiłem w życiu takiego bałaganu, żeby patrzeć wstecz i mówić, Boże kochany. Rozumiesz? Nie zostawiłem wdów, żon, wnuków. Wiesz, jeżeli kryzys wieku średniego świadczy o dziwnych zachowaniach, to ja go mam od czasu matury, no.
Ja też, ja też nie zostawiłem.
Rozumiesz? Ale jak, to jest, jak jest z tobą? Dwie żony, dwóch synów. Trzecia bardzo blisko.
Ja, ja nie, lub, <laughs> nie lubię takiego...
Ślub kiedyś był w telewizji, no.
Nie, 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 nie lubię... To był ten błąd.
To był ten błąd. To był błąd.
Tak, ja wiem, to był błąd. Ja nie lubię w ogóle słowa kryzys, bo kryzys sugeruje jakiś deficyt, coś, coś niedobrego. I to jest takie słowo worek, gdzie można wrzucić wszystko tak naprawdę, prawda?
No.
No bo kryzysem jest to, że nie wiem, bierzesz się za siebie, to już masz kryzys, tak? Ćwiczysz, nie wiem, zmieniasz dietę. Często jest tak, że ludzie... Dlatego nie lubię tego słowa, ale...
A chodzisz na solarium?
Nie.
A pan?
Nigdy nie byłem.
Nie.
<laughs> Jakoś mnie to nie dziwi.
Ludzie, słuchajcie, po, po czterdziestce często e, czują w życiu taki przełom, że gdzieś tam ich związek się wypala, ale nie dlatego, że chcą szaleć, tylko po prostu wypala im się związek. Często są sami, dzieci odeszły i chcą zmienić swoje życie, bo chcą, czują, że to życie gdzieś tam się kończy i po prostu czas na zmiany.
Aha. Czekaj, ty teraz mówisz autobiografię swoją?
Nie, nie, nie. Chcą po prostu być szczęśliwi.
Nie, bo... Okej.
I nie można im tego brać za złe, bo to jeżeli ludzie się rozstają, to znaczy, że ten związek się sypał.
Mhm.
To nie jest tak, że ktoś odchodzi, bo, bo jest szczęście w związku. Często my tego nie wiemy. I tak samo to się dzieje w świecie ludzi znanych, o którym łatwo jest pisać, celebrytów, <laughs> a, ale, ale także wśród normalnych ludzi, o tym nie wiemy.
Z telewizji. Aha.
Więc to po prostu to się tak dzieje.